Cześć, witajcie na kanale WWM. Po długiej nieobecności na kanale nic się nie działo. Powodem był ten wyjazd mój do Wielkiej Brytanii. Dlatego cisza była na kanale, ale teraz postaram się to zmienić, postaram się coś wrzucać, jakieś filmiki. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić stingery magnetyczne własnej produkcji. Do tego, co będziemy potrzebować, to drut spawalniczy, nierdzewny, grubość 6 mm. I taką będzie trzeba, co można zrobić, nie wiem, czy można kupić, czy zrobić, ja to zrobiłem, taką tulejkę, nie wiem, czy to dobrze widzicie. Tu grubsze, tu chudsze. W środku jest dziurka. Czekajcie, wam pokażę może. Tak, o. I wam pokażę, jak zrobić. No, pokażę, o. Stingera magnetycznego własnej produkcji. Polecam. Jest lepszy niż szpilki, które wyglądają, wiecie, jak sami. Moim zdaniem nie używam już szpilek. Szpilki niszczą mi gumy, a szpilki są takie rodzaje, nie? Jak widzicie. Ja używałem akurat tych szpilek wcześniej, a są jeszcze takie szpilki, których ogólnie nie polecam, bo one mają ten haczyk i normalnie jak szczupak bierze, wyrywa, to tą gumę przecina. Pewno, że można to uciąć, ten haczyk tu i ten, ale nie polecam. Wypróbowałem, kiedyś kupiłem tu w Anglii Abu te stingery magnetyczne. I naprawdę rewelacja. I na tym podstawie no, zrobiłem własne stingery po prostu, nie? To jak wcześniej mówiłem. Do tego będziemy potrzebować właśnie drut spawalniczy nierdzewny, grubość 6 mm, 6 albo 8, ja używam szóstki. Do tego magnesy neodymowe, 2 mm na milimetr. To są takie maleńkie magnesiki, naprawdę bardzo mocne, takie malutkie. I wam chciałbym teraz wam pokazać, jak to wszystko zrobić. A, i jeszcze będziemy potrzebować wiertarkę.
Żeby wkręcić tą tulejkę taką do wiertarki i na małych obrotach będziemy drut zawijać, to się wtedy zrobi taka sprężynka. To wam pokażę tak, jak to wszystko będzie wyglądać, jak ja to robię. Może wam się przyda, może sami sobie wypróbujecie. Nie wiem, pokazuję wam, żeby było łatwiej i naprawdę nie niszczy gum. A więc tak, mamy drut, mamy tulejkę, wsadzamy drut w tulejkę. No właśnie tu. O, i pomalutku obrotami, o, obrotami nawijamy. O, widzicie, o, tak to może będzie lepiej. Tak. O, on jest dosyć sprężysty ten drut, ale to nic. Teraz bierzemy obcążki, obcinamy to, ten drut, odkręcamy i teraz widzicie, powstała taka sprężynka. Tu jest drut wystający, którą nie ściągniecie tej sprężynki, bo on tutaj trzeba go przeciąć. O, i teraz się ładnie zsunie z tej tulejki, tu, o. I powstaje coś takiego. Zaraz wam pokażę. Coś takiego, taka sprężynka. Tu łepek grubszy i tu cieńszy. Nie wiem, jak to będzie widać, o. Tak. I teraz można zrobić na dwa sposoby. Można sobie wziąć kominerki cienkie, złapać to i po prostu rozciągnąć, albo ja to robię w palcach po prostu. Łapię sobie tutaj za tą ostatni pierścień. To jest takie malutkie, że nie wiem, czy będzie widać. Tu łapię sobie, tu i sobie to rozciągam, o, tak. Tak sobie to rozciągam. To można sobie jeszcze uformować, o. I widzicie? Czekaj, jeszcze troszkę może, o. I powstało coś takiego po rozciągnięciu, taka sprężynka. I naprawdę, uwierzcie mi, mega to jest, nie? I tak trzyma mocno kotwicę, że przy rzucie nic nie spada, bo używam tylko teraz tylko tego. Tych już szpilek nie używam w ogóle. No i dalej teraz tak. <clears throat> Mamy, widzicie, tu są takie sprężynki, zwoje. Nie wiem, jak to nazwać, zwoje. I teraz ucinamy te zwoje. Ja zawsze tak sobie zrobiłem, że już wiem, że na trzecim muszę zostawić. Ucinamy to. To wyrzucamy. O. I jest, widzicie, jest mały łepek powstał teraz. I teraz bierzemy magnes neodymowy. Jeden. Wkładamy go tutaj do środka. O. Tak.
O, widzicie? Jest w środku magnes. I teraz zastanawiacie się, jak go tu przyczepić, żeby nie odpadł. W prosty sposób. Wystarczy zwykły klej szybko schnący, kropelka, nie wiem, super glue i smarujemy to od spodu tu. Puszczamy parę kropelek do środka i jeszcze do tego smarujemy tutaj w koło magnesa. No i teraz pozostawiamy do wyschnięcia tego kleju. Tego kleju gdzieś tu miałem. A tutaj mam, dobra. No i teraz czekamy do wyschnięcia. On nie odpadnie, bo naprawdę uwierzcie mi, testowałem to, ja to testuję cały czas. Narobiłem tego dużo. I po prostu biorę w styropian, wbijam w styropian, bo to musi być prosto ten klej. No i tu zrobiłem sobie już dwie sztuki. To wygląda tak teraz, o, po wyschnięciu kleju. Wam pokażę teraz tak, jakie to jest mocne. Biorę kominerki, żebyście nie mówili. Proszę bardzo. Kominerki się utrzymują. Mogę sobie szarpać, rzucać, o, mocno. Nic się nie dzieje. Trzeba mocniej pociągnąć. On naprawdę trzyma mocno. I teraz jak mamy gotowego tego, to po prostu odcinamy sobie, jakie chcemy długie mieć sprężynkę. Ja zawsze ucinam sobie tak na 1,5 do max do 2 cm. O. Tak. I powstaje mały stingerek taki. O, widzicie? Normalnie to zajmuje, nie wiem ile, 2 minuty pracy, nawet nie minutę. O, i powstaje mały stingerek. A teraz wam pokażę oryginał z Abu. Jak wygląda. Ja nie wiem, ile takie kosztują stingerki. Tutaj u mnie w Wielkiej Brytanii ja dawałem za paczkę 7 funtów. Na polskie to będzie około 25-30 zł pewno. I teraz tak. To jest oryginał z Abu. Zobaczcie. A to jest moja kopia. Jak można powiedzieć, mój wynalazek. Czymś się różnią? Nie za bardzo. A tak samo trzymają. I uwierzcie mi, za całą szpulkę, to jest 200 metrów drutu, kupicie, nie wiem, około 50 zł. Neodymowe też, magnesy, nie wiem ile, jaki koszt. Ja za nie dawałem tutaj 7 funtów, za 20 sztuk. No i klej, nie? Oczywiście. Do tego. I to jest tak. I teraz wam chciałbym pokazać przykład. <clears throat> To przykład. Mam... Czekajcie, ściągnę tą osłonkę z kotwicy. O. Mam gobiszada. 20 cm. Wiadomo, on ma szeroki brzuch. Niezła guma na szczupaki, polecam.
Fire Tiger akurat tu mam kolor. I teraz tak, widzicie? Mam wkręcony w brzuszek Stingera. On nawet nie odstaje zbytnio od gumy. W niczym to nie przeszkadza, nie wypadnie, nic. I teraz tak, kotwicę łapiemy magnes. Proszę bardzo. Nic nie odpada, trzęsę mocno. Nic nie odleci, tylko muszę naprawdę mocno, o, szarpnąć. I odleciało. I wtedy kotwica siedzi w szczupakach, w paszczy szczupaka. No a guma jest na zewnątrz, nie? Wtedy tym sposobem guma jest cała, tak? A jeśli byśmy używali, gdzie mam te stingery tu. Abyśmy używali szpilki, na przykład wam pokażę, wbijam szpilkę, raz, wrzucam ją tu, o. I też jest dobre rozwiązanie, bo nie powiem. Takie standardowe bardziej. Ale jak szczupak atakuje tą gumę z tym stingerem, jak tu wisi, to to wyrywa. Wyrywa tą szpilkę, no i rozcina tym samym gumę, tak? I potem, nie wiem, za którą razą, 10. razą, 8. razą, czy tam więcej, ta dziurka tutaj się po prostu wyrabia i ta szpilka już nie trzyma, a po drugie niszczy gumę. Moim zdaniem tak, jak ja wam mówię, o tym, co ja się przekonałem. I potem szukamy gdzieś dziurki obok, żeby wbić tą szpilkę, żeby trzymała kotwica się gumy, tak? Z tą szpilką. To jest niepotrzebne, pomylone, proszę bardzo. Magnes, wkręcasz i trzyma szczupak. Atakuje gumę, wyrywa kotwicę i tyle, i wisi. A teraz sobie pewnie pomyślicie, no fajnie wszystko, bo to jest gruby brzuch. I jest gdzie wkręcić, tak? Jest gruba guma. Nie szkodzi. Pokażę wam drugi przykład. <clears throat> Mam tutaj uszykowanego gotowca już. Jest to herring, płoteczka, 16 cm. I też mam zamontowane na wkrętce. I też jest zamontowany stinger magnetyczny. Zobaczcie. Wiecie sami, że herringi są tu, są płaskie bardzo. I bez problemu na środku już bym też wkręcił stingera i nic się z tym nie dzieje. O, tak wygląda, nie? I tak samo. Zaczepiamy gumę o stingera. Proszę, tak to wygląda. I wtedy tak samo. Można rzucać, machać, o, przy rzucie nic nie odpada. Dopiero mocnym szarpnięciem odlatuje guma. Pewno, że gdzieś zaczepicie o jakieś grążele, mertę, czy co tam, to to odpadnie, wiadomo, tak? No to stinger normalnie też odpadnie. Ale normalnie przy rzutach to się nic z tym nie dzieje. Nic, kompletnie nic. No i wtedy, jak mówiłem, szczupak atakuje, odrywa, auć, ale ostre te kotwice.
Odrywa, nawet mam problem to o, oderwać, o. I wtedy guma jest poza pyskiem szczupaka, kotwica siedzi w pysku. No i tym samym mamy gumę ocaloną. No i oczywiście, jak to mówiłem o tych szpilkach, nie niszczycie gum. Ja tu nawet miałem powbijane stingery zwykłe. Nie wiem, czy będzie widać. To pełno dziurek mam. I doszłem do takiego wniosku, że kupiłem i sam po prostu robię teraz stingery magnetyczne. To można wykręcić. O, proszę bardzo, z heringa. Tak to wygląda, o. Nie ma. I gdzie chcę, po prostu sobie o. I to normalnie wkręcasz, tak? I tym samym nie niszczysz gumy, nie jest rozcięta, nic się nie dzieje. I po ubraniu szczupaka, wyhaczeniu szczupaka, tylko przyczepiasz na magnes, no i rzucasz znowu, tak? Moim zdaniem to jest dobre rozwiązanie. Nie wiem, co wy sądzicie o tym. Po prostu chciałem się z wami tym podzielić, żeby wam pokazać, jak to się odbywa. Sam co sobie wymyślałem. Naprawdę GoPro mam całe gorące i mi wyłącza, nie? Będę musiał je chyba oddać na gwarancję, bo coś szwankuje. GoPro 10, jak zawsze, nie? Drogie kamery, a shit, jak to mówią. Dobra, postaram się wrzucać filmiki na kanale. Mam dużo niespodzianek. Mam 3 pływadełka, nie zdradzę teraz tajemnicy jakie. Nie wiem, czy zrobię filmik na wodzie, na tym, co będę pływał, czy po prostu na ogródku rozłożę i wam pokażę wszystko, co mam, jak montuję, jak co. Akcesoria takie inne. Z wędek oczywiście to samo. Zrobimy materiał jakiś osobny. No i co? Powodzenia, połamania kija. Spotkamy się gdzieś nad wodą. No i to tyle było. Pamiętajcie dać lajka na kanał, subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco z nami, z WWM. No i do zobaczenia już nad wodą z takimi szczupakami, mam nadzieję. Nie wiem, czy to wejdzie w kadr. Takimi. Dobra. Do zobaczyska. Na razie. Pa.